Witam wszystkich serdecznie. Moi kochani, dzisiaj jest szóstego grudzień, Mikołajki. Tutaj ostatnie ujęcie moich pielęgnic pawiookich w tym zbiorniku siedemset dwadzieścia litrów. Tak się to prezentuje na dzień dzisiejszy wszystko. Rybki piękne, naprawdę konkursowe, super rosną. Wszystko jedzą. Poprawił się im apetyt w ogóle. Już teraz nie wybrzydzają z niczym. No i czas najwyższy się z nimi pożegnać. Trafią do mojego kolegi Kamila, do akwarium. A my sobie tutaj wpuścimy sześć pielęgnic Heros Severus. Tak, tak sobie postanowiłem, że wpuszczę sobie tutaj sześć pielęgnic Heros Severus. sześć, przepraszam. Jeszcze zanim te pawiookie tutaj trafiły, to miałem taki zamiar, tylko po prostu te ryby były u nas nigdzie niedostępne. No a udało się fajne tutaj sześć sztuk załatwić od kolegi z Jejkowic. No i postanowiłem je sobie tutaj wpuścić dla różnorodności, nie? Także pawiokie trafią do większego zbiornika niż mój aktualny, a ja te Severusy tutaj będę miał. Są to ryby już około piętnastu centymetrów. Także po części spełni się moje, spełni się mój zamiar, jaki tutaj był od samego początku zakładania tego zbiornika zamierzony, nie? Jak możecie pamiętać lub nie, w tej trzysta siedemdziesiątce piątce, którą miałem, tam były dwie Heros Efasciatus, właśnie też od Kamila, który zabierze tę pawiokę. No ale zbiornik był za mały, no i oddałem, nie? A później tego żałowałem, bo później je chciałem mieć jako jedna para. No ale niestety był deficyt, nie szło nigdzie zdobyć. Wszędzie tylko jakieś goldy, jakieś rodkiel, jakieś tam inne odmiany barwne. No a mnie takie ryby nie interesują. No i postanowiłem właśnie sobie w tej obsadzie tutaj to zmienić na te severumy. Także ostatnie ujęcia jeszcze tutaj. Ten film to też będzie jakby dla mnie taka pamiątka po tych rybach, chociaż z Kamilem się często widzimy, to tam sobie też pooglądam. A tymczasem zapraszam Was do zobaczenia, jak już będą tutaj wpuszczone Severusy.
No tutaj już możecie zobaczyć sobie w zbiorniku kolegi Kamila pływają moje pielęgnice pawiookie. Poszły do Kamila, do większego zbiornika, do innych ryb ze swojego środowiska. Także tutaj sobie możecie pooglądać, jak się prezentuje też przy okazji od niego zbiornik. Ładne tapajosy, demony, skalary, Santa Isabel, Manacapuru, Leopoldi, pielęgnice Uaru, mnóstwo kirysów, duch amazoński, zbrojnik L sto czternaście, no i nasze gwiazdy programu, pielęgnice pawiookie, para. Możecie zobaczyć, jak harmonijnie, spokojnie sobie tutaj pływają. Oczywiście przeszły długi okres aklimatyzacji i miejmy nadzieję, że będą się miały tutaj równie dobrze jak u mnie. A tego jestem pewien, że będą miały. Także zostawiam Was tutaj chwilkę na pooglądanie sobie zbiorniczka. Tak się to wszystko tutaj ładnie prezentuje. Większych problemów z odłowieniem tych ryb u mnie w domu nie było. Fajnie, spokojnie się dały złapać. A my już przenosimy się tutaj do mnie do akwarium, do siedemset dwudziestki i zobaczymy, co się tutaj u mnie ciekawego dzieje. No i tak, moi widzowie, prezentuje się już mój zbiornik bez pielęgnic pawiookich. Jak możecie zauważyć, niby jest tutaj osiemnaście ryb, nie liczę ducha amazońskiego i platadory. I to nie są małe ryby, bo piranie są już naprawdę dość duże. Poziomiki też są już dość duże. To ryb nie... Ale pływają, prawda? No, także też kiedyś podrosną. Ale tak czy inaczej pustka, pustka, pustka. No i tak jak mówiłem, puścimy sobie tutaj pielęgnicę Heros Severus, które się aktualnie tutaj już nam aklimatyzują.
W wiadereczku jest ich osiem sztuk. Tu mamy cztery sztuki i tu mamy cztery sztuki. Także zrobimy sobie tutaj jeszcze dolewkę wody. Jeszcze dziesięć minutek aklimatyzacji. No i wpuszczam. Tak się prezentuje zbiornik z boku. Tutaj platadora oczywiście za wlotami. Duch amazoński schowany w swojej jaskini, tylko mu ogon wystaje. Też ładnie rośnie. O, nawet się nam pokaże. Hej, duszku. Fajnie, że się pokazałeś. Dawno cię nie widziałem. No, a tutaj nasze poziomiki. I nasz zbiornik. Także za chwilę sobie tutaj wpuścimy te rybki. I pokażę wam już, jak się będzie prezentował zbiornik z rybami w środku. No i już mamy ryby wpuszczone. Tu sobie możecie popatrzeć. Nie są jakieś wybitnie duże, ale mi też o to chodziło, żeby nie było, żeby to nie były jakieś olbrzymy, tylko takie ryby, które będę mógł jeszcze sobie sam podchować. Popatrzeć, jak rosną. Trochę wiadomo, jeszcze spłoszone. Muszą się zaklimatyzować do porządku. I wtedy będziemy sobie mogli obserwować.
Mamo, czy tam w worku są?
Zobaczymy, jak będą jadły. Tutaj mi się właśnie rozmraża wodzień. Dzisiaj damy sobie wodzienia. Tak delikatnie. Zobaczymy, czy będą jadły. Dobra, damy, damy sobie wodzienia. Za chwilę telefon zabiorę i pokażę, czy będą jadły. Dobra, wodzień wpadł. Oczywiście piranie i poziomiki pierwsze. Ale widzę, że sewerumy też chętnie jedzą. Sewerusy. Tak, jedzą, jedzą ochoczo łapczywie.
Tutaj będę, chociaż ja tu będę. Choć ja tu będę. A ja bardziej tutaj będę.
Pozwólcie, że nic będę na chwileczkę mówił, a po prostu wam
Pip, pip.
pokażę.
To tu, nie, tutaj ma być miejsce.
Fajnie, ja jestem zadowolony.
Pip, pip.
Naprawdę piękne rybki, pięknie wybarwione już. No i będę patrzył, jak dorastają.
Nagrywuję.
O to właśnie mi tutaj chodziło od samego początku, żeby sobie wpuścić takie statko pielęgnic i obserwować je, jak się będą zachowywać.
Może nie ma tutaj. No nie. Zła. Ach, jest dobra.
No jutro sobie nakarmimy już krewetką normalnie. Spirulinka.
Tak zmieścicie.
Groszek zielony oczywiście. A na dzień dzisiejszy ja się już z wami żegnam.
Zła.
Osiągnąłem swój cel. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.